Siemaneczko, cytrynki, z tej strony cytrynek.pl i dzisiaj to jest kolejny odcinek na moim kanale z Bartkiem Minecrafta.
Chodź, mój piesku.
No i tak.
Ej, pomóż mi uratować psa.
Dobra.
No chodzę tu kundlu zapchany. Nie daję rady.
No weź, pomagam ci.
A sorry. O nie! On cię gryzie!
Pie, twój...
Uspokój dupę, mój psie. Chodź.
Ej, dupek z pies.
Jak pali dupę. O, prawie weszedł.
No i wszedł mi. Zaciukał mnie.
<laughs> Mam na ciebie...
Nie polubił mnie.
Chodź, chodź. O nie, bo trzeba spać. Tu, tu kundlu. No jaki ciołek tam idzie. Zabiłem go. Przez przypadek. Ej, zombie idzie! A w którą stronę był nasz domek?
Nie wiem, ja umarłem i tak się zrespiłem w domku.
O ile zombie, o chłopie! Nie wrócę już do domu, już umarłem.
Po co zabiłeś swojego psa?
Zaczynają panele wynosić. Bartek, nie jesteś głodny?
No, nie za bardzo. O no.
Idź do łóżka.
Moje imię. Moje imię.
O nie.
Znaczy ja już powiedziałem na swoich odcinkach swoje imię, więc...
No i tak, polecam wam odwiedzić kanał ten BTX ty, to jest kanał Bartka.
No. Tam teraz robię spoko odcinki, nie takie jak Kuby, że z telefonu, tylko po prostu z komputera. Takie już kozak, kozak.
Ja planuję takie zrobić jeszcze.
Tylko bez mikrofonu, ale za niedługo będę kupował. O tym też pisałem w pierwszym takim odcinku z Minecrafta, to chyba był. Pisałem, że właśnie nie mam jeszcze mikrofonu, ale będę kupował za niedługo za 160. Więc no. O nie, bo... Aha, bo my sobie to zepsuliśmy tą farmę. Wypuściliśmy nasze wszystkie zwierzątka.
To twoja wina.
O patrz, co tutaj zrobiliśmy. Ej, trzeba to naprawić, bo to źle wygląda.
No wiem.
Ale ja tu nie mieszkam!
No to idź do swojego domu. I oddaj mi moje itemy.
Bartek!
Jak to się... Aha, dobra.
O nie! Ty! Zombie ok. Nie ma! Nie ma! No. Zdechł.
Ej, a... Sprawdź, czy nie mieliśmy żadnych szyb.
Nie mieliśmy.
No bo twój dom tak średnio wygląda, chyba że ty chcesz tak mieszkać.
Spoko, dam radę.
No bez okna, no nie wiem, czy dasz radę. Jak ci wejdzie zombiak, to nie wiem, czy dasz radę. O, ale ładnie. Jakby co, to ja mam kwiatki.
Bartek, patrz! Patrz na górę. Bartek, patrz na górę. Patrz, będę skakał.
Widzę cię tam. Zabijesz się. A, bo do wody, no to okej. Ej, chodź, weź se, tutaj mam kwiatuszki.
O, jajko.
Chodź tu do mnie do domu, dam ci kwiatki. Tam w środku masz kwiatki. O, czekaj. Kwiatki są moje. Dobra, czekaj. Idź se do środka, jeszcze tam mam jakieś kwiatki w tym. W szafce.
Gdzie? W twoim domu?
No.
Jestem włamywaczem, włamuję ci się do domu.
Dobra. Weź se tam kwiatki. Dobra, o, dam ci tutaj jeszcze. Masz, tutaj jeszcze masz kwiatki. Chodź, masz jeszcze kwiatki.
Gdzie? Dobra, dzięki.
O, jagody możemy posadzić w sumie.
To będzie mój ogródek.
To się nazywa? Co to jest w ogóle? Synsepale!
Sensy palę.
Jak to jest możliwe, że to się nazywa?
Ej, coś mnie bije. Szkielet.
Jak to jest możliwe, że to się nazywa sensepale?
Bo sensy pale to są afrykańskie jagody.
XD. Tego się nie spodziewałem po tej grze. Tu masz jeszcze...
No ja też.
O! Co mówisz, że nie masz szkła?
O, nie wiedziałem.
ci. Proszę. Naprawiłem ci domek. O, masz jeszcze jednego kwiatuszka, maka masz tutaj jeszcze.
Już trwa odcinek 6 minut.
Naprawdę?
Tak dość długo. Myślałem, że dopiero jedną.
Dobra, za niedługo musimy na poszukiwanie iść i musimy znaleźć, wiesz co musimy znaleźć? Psa, który nas strzeże. Ja mam jedną kość, ty masz,
Ten pies mnie zabił.
ale jakiegoś takiego współpracującego. Jak tu się sprawdza na mapę? Nie wiem, nie umiem. O, ale mam żwiru, 6 tych żwirów. Krzemieni znaczy.
A ja będę się wdrapywał na sam szczyt.
XD. A, no to ja biję świnkę, żeby mieć jedzenie. To chyba była z naszej farmy. XD.
O, fajny wieśniak.
Kurcza! Co? <laughs> Widziałeś to na hita go zabiłem.
O.
Co? Tylko jeden daje?
O, ty weszłem już prawie na samą górę.
A tu się upuszczało, bo już nie pamiętam. Kółkiem? Nie.
Ej, ja pamiętam, że stąd też kiedyś skakałem w tej serii.
Zabijesz się.
Nie. Nie zabiłem się.
Co?
Do wody skoczyłem. Ja dzisiaj będę skakał.
Dobra, już naprawiłem. Idę po coś do jedzenia do swojego domku.
O, fajne pióra.
O, zbieraj marchewki, widziałeś? Tam były marchewki. Nie mamy nic jedzenia.
Ja sobie zjadłem. Ja sobie zjadłem jedną marchewkę.
No to weź pozbieraj te marchewki. Widzisz tego, ile tego tu mamy? Ukradliśmy wszystkim. Dlaczego tu leżą dwa craftingi? Aha, bo to jest po tym.
To jest ściana śmieci.
O! To ja zrobiłem, pamiętasz? To ja robiłem, bo zrobiłem za dużo. I to jest... Nie, to jest tego. To jest, wiesz co to jest?
To jest płotek.
Nie, to jest parkour, widzisz to? Widzisz ten parkour?
Ty, no racja. Pamiętam, to jest nasza ściana śmieci.
Czekaj, bo to muszę rozbieg zrobić. Ajajaj.
O, jestem w kościele. Patrz.
Tyn, tyn. Co? Jest kościół w kościele?
A <laughs> co sobie myślałeś?
Gdzie ty jesteś w kościele?
Na samej górze.
O, tam jesteś, tam, tam, tam.
No tam.
O, fajny jest ten domek tu na górze. Może tam się przeprowadzimy. Tylko sprawdzić. Może zamieszkamy tam.
Ej. Popatrz na ten kościół z powrotem.
Wow, patrz co tu jest za gościu.
Ej, popatrz na ten kościół z powrotem.
Czekaj, wejdę na górę.
Ej, nie, z dołu.
Houston, mamy problem.
No właśnie.
Zabijesz się.
A ja nie będę skakał.
A już myślałem. Ej, patrz, tu możemy zamieszkać. Ja na dole, a ty na górze. O, ja na dole. O ty, kurde. Wow, patrz co znalazłem. Ziemniaki i wszystko, patrz. Okradamy ich. Opłaca się chodzić do tych domków. Kwiatuszek. To mleczyka im zostawię. W sumie mleczyki można jeść. No nie, no nie. Sid tylko jadł mleczyki. No spierdzielaj ty, kurde. I dobra, ja idę okradać wieśniaków.
Dobra. O ty.
Okradam wieśniaków, żeby mieć kasę.
Ziap! <laughs>
XD. Wystraszyłem się.
Co?
Wieśniaku! O, patrz, piecyk. Ale jaja.
Nie zabijaj! Wieśniaków.
Ej, bo ty jesteś chory. Zostaw mnie. On jest chory, a... O!
Zaraz cię zabiję. Ech, jestem chory. Zaraz cię zarażę.
Nie! <laughs> Ale cię zrobiłem. <laughs> Czekaj, ja zbieram marchewki.
O nie, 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 nie jestem już chory.
No i bardzo dobrze.
Już 10 minut.
Mamy marchewki, jesteśmy bogaci.
Jej! Tylko tego nam było trzeba.
Tak jest. Tam było jeszcze zboże. No właśnie, pozbieraj to zboże.
Nie jestem głupi, wiem co robić.
Ej, bo my przypadkiem idziemy rozrabiać drzewa, znaczy rozwalać, nie?
<laughs> Rozrabiać drzewa.
Rozwalać drzewa, bierzemy jabłka i robimy siodło, bo mamy skórę i tego, i normalnie bierzemy konia. Tam są konie, tego czarnego byśmy wzięli. Co o tym myślisz, cwaniaku? Whip, whip, whip.
Whip, whip.
Weszłam do... O Matko Bosko, ile ty masz tych kwiatów.
Nie bij!
Aaaa, kurde, to się psuje.
Jestem głodny.
O, tu są marchewki jeszcze! Dawać te marchewki, dawaj, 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 dawaj. Ha, jesteś biedakiem, a ja mam 40 marchewek.
Wiem, że dawno nie było. Ale jestem biedny.
Bardzo.
Nie prestiżowy.
No. <laughs> Ej, te bloki mogą być dobre. Co to są? Co to jest za blok? To jest beton chyba.
Dobrze, to jest żelazo.
Ale co? A...
Ten blok, na który patrzę, to jest żelazo.
Nie.
To jest żelazo, mówię ci.
Nie, to jest kamień.
To jest żelazo. Nie, to jednak jest kamień.
No to co? A to co ja teraz biję, to jest...
No, to jest terakota.
Ło, ja mam jedną rudę żelaza. Zaraz sprawdzimy, czy to jest żelazo.
Daj trochę te marchewek.
To przyjdź tutaj se weź. Jestem dobrym...
Gospodarzem domu, co nie?
Co?
Mam wejść ci do domu?
No, weź.
Połowę sobie wezmę.
Dobra. Oj, jesteś biedny, głodny. Sprawdzam, co to jest. Gładki kamień, ty kurde. Żelazo.
Czyli, że razem się myliliśmy.
To są inne tekstury.
13 już minut.
O kurde, już dużo.
Ej, no nie bij!
Oj, przepraszam. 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 Przyniosę ci coś na nagrodę.
Jaką nagrodę za to, że mnie zabiłeś?
No. <laughs>
<laughs>
Tak. Zjem mięso.
Surowe.
No zaraz ci dam nagrodę. Kolego.
Co?
Proszę.
Dziękuję. Tylko tego mi było trzeba.
No to jakby co kradzione, co nie?
Tak.
<laughs> Naprawdę od wieśniaka.
Spoko, nie. Spoko, mogę to powiedzieć każdemu.
Ej, to jest siano chyba to na górze. O pochodnie!
To jest drewno.
Mam pochodnie.
To jest drewno na górze.
Tam to nie widziałem.
Ej, a to kończymy odcinek, czy jeszcze?
Dawaj jeszcze zrobimy dla nich długi odcinek.
Dobra. Dobra, dobra. Nie bij, nie rozwalaj to.
Para, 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 pa, para, pa, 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 pa. O, ile tu jest dzwonów, patrz ile mam dzwonów.
I ziup. Nie pykło.
Mam dwa dzwony.
Chodź, idziemy je powiesić na ścianie śmieci.
Na ścianie kościoła idziemy, do kościoła teraz.
A dobra.
Ja jeszcze postawię sobie.
O nie.
Jakby co, to jest mój dzwonek. Jak będziesz wchodził do mnie do domu, to możesz tu zadzwonić.
Ale wiesz, że ten dzwonek sprawia, że villagerowie się chowają do domu.
No i wreszcie wszyscy schowali.
Nie widzę, bo tamten sobie normalnie chodzi.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy teraz do kościoła.
O nie, spadłem. No to chodź.
Kościoła, idziemy się pomodlić na niedzielę.
Tak.
No nieźle postawię. Dobrze, że wziąłem kilo.
Ja idę w naturalny sposób. Po prostu się wspinam.
Też. No co ty? No wchodzę tu, ty baranie.
Ja pierwszy będę.
O, tam jest lama, patrz, lamy tam są.
Ja będę pierwszy.
Aha.
<laughs> Widzisz, pierwszy byłem. <laughs>
Muszę wejść od nowa. Dobra, postawimy dzwon, zadzwonimy i kończymy ten film.
Tak. Ale obaj zadzwonimy. Okej.
Uwaga. Tyn, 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 tyn.
To nie tutaj, na najwyższym piętrze.
Pierwszy zaczynam ja. Chodź tutaj tak na krzesełku siądziemy, skocz.
Dobra.
Pyk. O, dobra, siedzę.
Okej.
Siądź, dobra, i teraz walimy.
Trzy. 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 A co to jest?
Dobra. Dobra, uwaga, teraz robimy tak. Kamerę zmieniamy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No musisz też tak zrobić, chłopie.
Wiem, czekaj, czekaj, jak to się robi?
Tutaj. Ej, ej, patrz. Tym.
No dobra. Co jest?
Dobra.
Co jest? Co ja robię?
Dobra, to na moim ekranie się pokaż. Dobra, dawaj. Przejdź przede mnie przejdź. Idź przede mnie.
O, sorry, sorry.
Ła! Ała. Złamałeś mi nogę.
Przepraszam. Trzymaj tutaj piórka na pocieszenie.
Dobra, na moim tym się pożegnaj. Tak przy kamerze, dawaj. No dawaj. Popatrz się przede mnie.
Cześć widzowie, pa, do następnego odcinka i w ogóle ty, no to pa.
Zapraszam na kanał BTX. Zostawcie suba. Zostawcie suba.
Na moim i Bartka kanale, pa.
Skończyliście? No jeszcze nie za bardzo. Dobra, kończ już. No.